Pozdrawiam Tarnów i Pawełka. Pozdro, dziękuję za donata, mordo.
Recepcja, słucham.
Dzień dobry, ja dodzwoniłam się do hotelu.
Tak.
Witam serdecznie, panie kochany.
Witam.
Ja jestem zainteresowana hotelem.
Mm, Okej. Mm, na kiedy?
Panie kochany, dziewiątego czerwiec, bo ja będę robiła, ja będę wykonywać skok ze spadochronem, wie pan? dziesiątego czerwca. Ja, ja chciałabym y, dziewiątego.
Dziewiątego, tak? Dobra.
No, skakał pan kiedyś ze spadochronem?
Nie, nie skakałem.
Uuu, panie, panie kochany, pan nie wie, co pan traci. To jest, to jest, to jest szampańska zabawa, powiem panu.
No jeśli nie skakałem, to nie wiem, no.
Musi pan kiedyś spróbować. Wie pan, jak pan się boi, to dobrze. To znaczy, że pan jest zdrowy psychicznie, bo wszyscy się boją. Ale, ale warto pokonać swój strach i skoczyć z nieba.
Mhm. Dobrze. Czy jeszcze jakieś ciekawe informacje do przekazania? Uff.
Nie! A może pan by ze mną wyskoczył?
E, nie, raczej nie.
Nie chciałby pan, a ja mogę zapłacić za pana. Ja szukam, bo wie pan, ja szukam kolegów do wspólnych skoków.
Słucham jeszcze raz? Mhm. Rozumiem, ale to będą skoki ze spadochronem, czy jakieś takie skoki, nie wiem, na bank?
Nie, to skok ze spadochronem, panie kochany. Ja tam będę skakała z samolotu, wie pan jaki dym?
Mhm. No dobrze, no cieszę się, że, że, że taki
Dobra, to niech pan mnie tam zapisuje, dziewiąty czerwiec.
dziewiąty czerwiec. Dobrze, i na jakie nazwisko?
No, moje nazwisko.
Jakie nazwisko mam zapisać?
Yy, moje, bąk. Co pan?
Dobrze, ja, z, ja zrobię rezerwację.
No, zrobi pan.
Oczywiście, że tak.
A nie, nie chciałby pan ze mną, tak wie pan, wyskoczyć.
Nie, nie planuję.
Co?
Nie, nie planuję.
Powiem panu, że mógłby pan spróbować swoich sił.
Na pewno mógłbym, dzięki za pozwolenie, ale myślę, że sam zdecyduję.
Uuu, panie, panie, jak ja panu proponuję, ja jestem w stanie za pana zapłacić. I pan ma czelność odmówić mi? Panie, jak my byśmy...
Bardzo się cieszę, ale nie, nie potrzebuję pieniędzy.
O, to z pana taki figofago.
Mm, nie nazwałbym się tak, po prostu nie potrzebuję jałmużny.
Dobrze, to co, skaczemy razem?
Już odpowiedziałem, że nie.
Dobrze, powie mi pan, ile zapłacę za hotel.
Oczywiście, że tak. Yy,
Milioner się znalazł.
dziewiąty.
Milioner się znalazł.
Yy, sto czterdzieści złotych będzie za dobę.
sto czterdzieści złotych?
Dokładnie tak.
To jak pan taki milioner, to może pan za mnie zapłaci, co?
A czemu miałbym?
No bo jak pan tak, wie pan, pan taki bogaty, figofago.
Ale ja nic takiego nie powiedziałem, więc nie rozumiem, skąd to założenie.
No ale pan zasugerował. No dobrze, pomińmy temat. Yy, sto czterdzieści złotych, jo? Ze śniadankiem czy bez?
Yy, Sam nocleg.
Dobrze, bo ja tu, wie pan, yy, ja czytam, ja czytam opinię o waszym hotelu, nie? I pisze, że w pokojach nie otwierają się okna. Czy to jest prawda?
Tak, to jest prawda.
U. Pisze też, że niektórzy goście zaznaczają, że łóżka powinny być wygodniejsze. Prawda?
Mm, To myślę, że to zależy od opinii. Każdy ma jakby inną, inną opinię, inny jakby e, level komfortu, więc no, myślę, że to w zależności od, e, od naszych gości. Jeśli ktoś miał negatywne opinie,
Aha, kolejna, kolejna opinia. Początkowo otrzymałam pokój, w którym nie działa klima. Było zimno. Nie było pilota do telewizora. Jak zgłosiłam, wymienili. No. I jak to wygląda u was? Ja przyjdę, ja będę chciała oglądnąć sobie mój serial i chuj, i nie będzie pilota.
mm, no to myślę, że tak jak jest napisane, pomożemy w tej sprawie. Nie powinno być takiej sytuacji, ale jeżeli będzie, to oczywiście pomożemy.
Kolejna opinia od pana Przemysława. Wentylacja nie działa. Yy, wraz z wentylacją po prostu nie działa ogrzewanie. Jak ktoś chce mieć ciepło w pokoju, to może jedynie sobie grzejnik elektryczny w kiblu włączyć. Liczyć, że się nagrzeje. Jak pan się do tego odniesie?
Mm, Odniosę się w ten sposób, że w hotelu faktycznie mm, zdarza się czasami awaria czy klimatyzacji, yy, ale no mówię, nie zdarza się to często, są to raczej sporadyczne awarie.
Mróz, mróz, mróz w hotelu.
Jeżeli są, to najczęściej rekompensujemy je gościom, więc no przyjmujemy negatywne opinie oczywiście i faktycznie miały miejsce takie niedogodności dla gości, ale no mówię, rozwiązujemy wtedy problemy.
To znaczy, wie pan, bo ja, bo jak ja przyjadę i tam będzie mróz, nie będzie pilota i okna nie otworzę yy, w celach wywietrzenia pokoju, no to, no to tak powiem panu, że sto czterdzieści w błoto.
No to ja bym wtedy na, na...
Bo to równie dobrze na dworcu można spać, panie kochany.
No jest prawda, dlatego no ja osobiście, jeżeli miałbym jechać do hotelu i płacić za pokój, no to chciałbym, żeby wszystko działało, więc no na pani miejscu po prostu bym nie meldował się i, i nie płacił za ten pokój i wybrał inny hotel, jeżeli pani nie odpowiada.
Nie, to jak, jak ja mam nie płacić za darmochę, to niech pan wpisuje tam.
Dobrze, jeszcze raz poproszę imię, nazwisko.
Bąk! I to za darmochę, tak?
Ale imię.
Jasia.
Dobrze, jeszcze raz na kiedy?
Yy, to będzie dziesiąty paź- yy, czerwiec, przepraszam.
Dobrze, jeszcze numer kontaktowy poproszę.
Ten, z którego dzwonię.
Poproszę numer, bo nie wyświetla mi się.
Yy, to jest ten, z którego dzwonię.
No tak jak powtarzam, nie wyświetla mi się numer, dlatego proszę podać numer kontaktowy.
Panie, ja dzwonię do pana z telefonu, a pan prosi mnie o numer kontaktowy. Pan jest trzeźwy?
Na telefonie stacjonarnym nie wyświetla się numer i tak jestem trzeźwy.
Aha, dobrze, proszę pana. Yy, bo ja nie znam swojego numeru telefonu, mam taki problem. To niech pan mi poda swój numer prywatny, a ja panu puszczę strzałę.
Mhm. Nie mam zamiaru podawać mojego numeru prywatnego.
A to czemu nie? Normalnie strzałę strzelę.
Bo to mój numer prywatny, nie zamierzam się dzielić z gośćmi moim numerem.
Z jakimi gośćmi, panie? Po koleżeńsku, po koleżeńsku.
Przyszłymi. Ale nie jesteśmy znajomymi.
No jak? Pan mi tu po znajomości hotel za darmochę załatwia, a, a my zna- nie, nie jesteśmy znajomi?
No niestety nie. Jeżeli jeszcze ma Pani jakieś prośby, to słucham, a jeżeli nie, to proszę o, o zakończenie połączenia, bo mam gości, którzy czekają na obsługę przy recepcji.
Dobrze, to niech pan się zajmie gośćmi, bo, bo ja to podziękuję jednak.
No dobrze. W razie czego proszę dzwonić, gdyby zmieniła Pani zdanie.
Przepraszam, że, że, że tyle czasu zajęłam, ale wie pan, no, no jak tam okna nie można otworzyć, to mi się to nie podoba.
Rozumiem. Dobrze.
No, dziękuję, miłego wieczoru, do widzenia.
Dziękuję za telefon. Dzięki, do widzenia.